Jedziemy na runmageddon, o, ten już śpi.
Arkadiusz z tej strony. Będę dzisiaj biegał. Pozdrawiam.
Przyszła ta bluzka, wyciągam, kurwa, jaka ona mała.
Przedstaw się ładnie.
Cześć, jestem Wiktoria, nie powiem swojej ksywki.
Pójdźcie się na dupę, tu nie ma nic takiego, co was skaleczy. Jedź, Seba, nie bój się.
Wczoraj jeszcze na wieczorem, kurde, mówię, kurwa, butów nie mam, do Decathlonu szybko.
Gdzie Narcyz?
Zapalniczkę tam sępił pod kogoś.
<laughs> Sportowcy! Popatrz tu. <laughs>
Na siłce. Będę odrabiać na siłce.
Assassin.
Patrz, jakie my mamy ładne.
<laughs>
Widać będzie nas z daleka.
Do pierwszej przeszkody. <laughs>
Będzie medialne upokorzenie.
Oj, ty tak.
Razem się będziemy upokarzać.
Dobrze będzie.
Nie wrzucaj mnie do internetu.
Już właśnie jesteś tutaj. O, przedstaw się ładnie.
Cześć, jestem Wiktoria, nie powiem swojej ksywki. Poznajcie mnie po oczach.
Zrób tu zdjęcie.
Spójne ciało, góra z dołem, dół. Dawaj, dawaj, pracuj, przyspiesz, dawaj, dawaj!
Cześć, jestem Wiktoria, nie powiem swojej ksywki.
Zwolnij! Moi drodzy, nie rozchodźcie się.
Trzymamy się razem. Kto chce lota, tak trzymamy się razem.
Bardzo proszę o wyciszenie muzyki.
Czego wzięłaś najcięższy?
Kapniemy z nogi na nogę w rytm muzyki. Koniec skacze, z kim nie biegnie.
Hop, hop, hop.
Zaczynamy odliczanie!
2, 1. O, już Narcyza widzieliśmy. Gdzie Narcyz?
Zapalniczkę tam sępił pod kogoś.
<laughs> Czego wy sobie nie wzięłyście lekkiego worka? <laughs> Dzięki, Ola! Życzę ci, żebyś buta zgubiła. Kurwa buty jak... Kurwa noga mi utknęła. O. Dawać ścianki teraz! Jak nie popsuję GoPro, będzie cud. O! Przeskoczyłem jak coś. Mamy! Dalej! <laughs> W szeregu zbiórka! Dlaczego oni idą? Tlenu nie mam, kurwa choroba mi zabrała. COVID, kurwa. Tak, i mi tak tlenu uciekło, bo ja oddychać nie mogę. Covida jakiegoś złapałem. Wiktor, tylko szybko, czekamy na ciebie! Bokiem, bokiem, bokiem. Bokiem. Po co się szarpać? Nie szarpcie się, to nie jest na czas, swoim tempem. Czekamy na wszystkich.
Jeszcze salto, jeszcze salto. Nagrywałem to, kurde, no zrąbałeś. A wszyscy się martwiliśmy o ciebie.
I to jeszcze reszta idzie.
<laughs> Tym, Wicia to napalona, kurde, wzięła to najcięższy wór i mi oddała. Zajebisty. Zajebisty. A jest 15? Czy nie ma? To szukam dalej. To, gdzie?
Nie,
Zamieniaj, co ty?
Tych przeszkód jeszcze trochę będzie, wiesz.
To dopiero początek, moi drodzy. Wchodzimy. Czekajcie, ja z tyłem wejdę. Dawać. Lecimy. Jakby ktoś szukał chałupy, pokoje wolne. <laughs> Se lecę w klapkach Nike'a. Kurwa, prawie jak robota w wulkanizacji, nie? Seba, jak jest? Zajebiście. <laughs> Dawaj, Wicia. Wicia, rzucę na bark, robiłaś dużo zapasów, kaptury masz dobre. Powiem wam, biegniemy w największy gorąc. Chyba gorszego gorąca się nie dało mieć. Epa.
Nie, że z Lublina, tylko że o 12.
<laughs> Ważne, że nie ze Świdnika. Piona! Lecimy! Panie, nie na skróty, gdzieś pan tam? Biegnie pan z nami. Nie, źle, lepiej tak niż deszcz.
Czego, też by było fajnie.
Nie, uwierz mi, że nie. Biegłem. Tak, to sobie można chwilę podejść, coś tam. Dobra, nie drę już mordy, bo mi sucho w gębie. A narcyza jak nie było, tak nie ma. <laughs>
Zapalniczkę tam sępił pod kogoś.
Kto to wymyślił? Teraz telepiemy, telepiemy. <laughs> Dawać, nie bać się, iść środkiem w razie W. Dawaj, skacz, nie bój się i za. Opa, nie ześlijcie się. I opa. Opa. <laughs> Będzie jajecznica, będzie. <laughs> Będzie jajecznica.
Nie no kurwa.
Nie, jest król imprezy. <laughs>
Czekam, czekam, cierpliwy jestem.
Piwko nie jedziesz. <laughs> Czy jakoś tak. No, ja wiedziałem, że coś z piwkiem. Wicia?
Pomyśleli o mnie. Wiedzieli, że tędy będę biegł.
Jest dobrze. To się dopiero zaczyna.
Właśnie. Gdzie jest Roman? No taki, co jechał ze mną samochodem.
Wiem, że jeden ten taki czarny, co zapinał ten, to
Ten taki ulizany?
Nie, ulizany to Gabriel.
wiedziałam, że do wtedy
Tak? A to niech sobie biegnie. Będą i tak czekali na mnie, bo ze mną wracają. Chłopie, skacz, nie bój się! <laughs> Nogę postaw, Oli! Sięgniesz, wysuń biodro! Nie bój się, dobrze przełożyłaś!
Tu weź rękę.
Dawaj, o, dawaj rękę. Ja cię złapię, dawaj, nie panikuj! Chodź, nie masz blokady, ja cię złapię, kurde, patrz jak ja jestem blisko cię. Ufaj, no to jest bieg, no komu masz ufać? Złapię cię, no kurde. Weź, dawaj, chodź, nie świruj, trzymaj się tu, siądź sobie, o! I przełóż. Mówię, że cię złapię, to cię złapię, chłopie. <laughs> Lecimy. Panie, to jest moja ekipa, kto nie zrobi 50? Dawaj, Seba, dawaj! Skacz! Dobrze, dobrze.
Kurwa.
Dawaj! Każdy ma chociaż raz spróbować. Później wracasz. Wracasz! Próbowałeś już raz? Dawaj, Ola, dawaj, Ola! Dawaj, dobrze! Idziesz, Ola, już masz to, brawo! Pomału, Iza, pomału.
Nie mam, nie ta rękawica.
Dobra, dawaj. Tak.
Tak. Ile was jest?
Tu, wszyscy.
No to zróbcie wszyscy po dwa i za te dwie osoby.
Dobra! O, nie ma sprawy. O, w końcu wam się przydadzą sanki te, co wam robię. Dobra, nie drę mordy, bo już sucho w gardle, zaraz gadać przestanę. Bez kamerki to by przeżyć, a tak będzie na YouTube wszystko. <laughs> Wicia, 10 razy przyciągasz i odciągasz. A, bo ja tak mówię. <laughs> O, dzięki, Wiktor. <laughs>
Oliwia! Michał!
Dawaj, dawaj, Wiktoria! Michał, ale ty z pompką miałeś iść. Ja sądzę, że tamtędy by było prościej. Już jesteś na dole, tu już ci nic nie grozi, zjedz sobie.
To możesz sobie zbiegać.
Zjedz sobie, tu już luz. Nie bójcie się, jak będziecie jechać w dół, nie podpierajcie się mocno rękami, bo barki rozwalicie. Puśćcie się na dupę, tu nie ma nic takiego, co was skaleczy. Jedź, Seba, nie bój się.
Ty kurwa dupę podarła. Coś za mną jest, już idę. No tak. Przepraszam.
Nisko, nisko głowy. Ale dziura na pupie.
No dawaj, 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 dawaj.
Nisko dupki i głowy.
Yeah! Wiktoria, dupa niżej! Bo będziesz miała przerwę jeszcze większą.
Ja robię deskę.
Chłopie, nie masz mojej baterii, ja ci już nie pomagam.
Jest, wracamy?
Niżej, niżej, niżej.
Błoto mamy.
O, przyjemnie.
Dobra, teraz. Co to jest?
Skakać po tych klockach.
Tam kontuzja. Lewarek macie? Nie? Ty pan...
Chłopaki dookoła i...
Tam ciasno dość. Tak we trójkę pójdziecie. Dawaj, Przemek.
Czekaj, niech przejdzie, bo jak spadnie na mnie.
Próbujecie, dziewczyny? Zawsze będzie lęk, ale twój organizm to wytrzyma.
To tylko w twojej głowie.
Daj podpórkę. Zeskocz, zeskocz. Daj Izę podpórkę, no. Idź, Iza. Dawaj, Wiktoria! Bliżej ściany, bliżej ściany! Wejdź tam na górę! Wejdź na górę! Czekaj, Wiktoria, stój, pomoże ci tam! Powiedz do kamery, że następnym razem biegniecie wszyscy.
Nie, mówimy do kamery, że oszukujesz.
<laughs>
Tak, no. To nagrywa jak oszukujesz, a potem stanie na mecie i będzie, o, ja to się nawet nie zmęczyłem, nie?
Ja jestem kamerzystą tylko i wyłącznie. Dasz radę? Oczywiście. No, rodzinka! Dacie radę?
Jest!
Tak na ambicje mi wjeżdżacie, to...
Ewentualnie, tak?
Uwaga! Noga na kołę! Michał!
Uwaga na kołki, czekaj, czekaj, bo za szybko.
Tam na matę muszę...
Nie sądziłem, że mam taką kondycję, aby mi się pić chce, tak mi się kurwa pić chce. A, łeb, tak.
No i <laughs>
O, tam się nie patrz, tam się patrz. A co?
O kurwa, jakie błoto. Moje GoPro. Ja idę bokiem.
Woda, woda, woda!
Kąpiel. Tego mi było trzeba.
<laughs>
Ale zajebiście. Jest moc!
Ty nie myj się tam, w chałupie się umyjesz.
Ciepło! Bardzo, Piotruś!
Można jeszcze raz?
Teraz będzie ciemność. A mi się kurwa sznurówka rozwiązała. Jeszcze za to płacili. Ale duszno tu. Ale lepszy ten niż ten, co byliśmy w Santiago, wiesz? No. Wokół tego parku to tu jest dużo lepszy, jeżeli chodzi o przeszkody. Ale są lepsze, bo jest takie, no, tu ciemność, tu coś. A tam miałeś takie, kurwa.
Jeszcze gołębi tu brakuje. Fajnie po wodzie, kurwa, a na to czekałem.
Uwaga na szczury! Ktoś tu chce biec, biegnij. Pójdźcie kolegę, bo sobie biegnie. Seba, już możesz iść normalnie.
Nie, wiesz, to ślisko jest.
To jak nagrasz?
Dawaj.
O.
Pięknie!
Dawaj, mordo, tu, tu! Schody masz.
To skok był!
O, tam jest naoczny opierdalacz. Gdzie Narcyz?
Zapalniczkę tam sępił od kogoś.
Czyli jeszcze 5 kilometrów, jedziemy panowie. A i szczerze to te rękawiczki już się coraz bardziej ślizgają.
No trzeba, są zjechane trochę.
Co tu się dzieje? Kobieta leci przez opony, a stary o! Jak lecisz wysoko nie masz. Chłopie, ty całą drabiną ruszasz. Dawaj Iza, przełaź. Ja trzymam oponę nogami. Dawaj przełaź, bo nie mam jak przejść. Kurwa, noga mi utknęła. Druga! Dawaj, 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 trzymam ci łańcuch. Po bokach masz w razie W łańcuchy. Wszyscy nasi? Wszyscy. Jedziemy!
Schowam jej telefon.
Bo w czarnej owcy nie ma zasięgu, pamiętaj. To się nagrywa jak coś.
Będą wycinki.
Jedziesz! Od razu nogami! Trzymaj, trzymaj Ola, już, puszczaj! Dawaj, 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 zaplącz! I łap! Wspinaj się, dzwonka dotknij! Dawaj Magda! Nie rękoma, nogami! Podciągnij się na tej oponie! Dawaj, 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 podciągnij się! Tak jest, tak jest, złap się już! Jedną ręką! Przerzuć nogi Magda na górę! Brawo Ilona! Na górę Magda nogi, na górę! Poczekaj Ilona! Dawaj Ilona! Do góry Ilona! Wspinaj się na oponę! Brawo! Ona da sobie radę! Biegnę spokojnie. Nagrywa. Tam jest rusztowanie. Zajebiście, że wszyscy już poszli, a ją zostawili, zaraz ją wciągnąć. Ale to i tak nie, właśnie nie. Bo jest tak ślisko, że nogi ci zjeżdżają. Oj, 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 trzeba uważać. Patrzcie prawie wie.
Jest do zrobienia.
Teraz. Niżej jest tylko piekło! Wiktoria. <laughs>
To był zjawiskowy skok! Dupa mnie w chuj boli.
Mam ciężarek dla ciebie.
Straciłam paznokcia, widzowie. Dopiero je zrobiłam, ale mi się ręce telepią.
Czekaj, bo mi sypią, to nie jest takie proste. No gdzie? Masz już ten! Kurwa, buty jak... Kurwa, noga mi utknęła. Druga! Nie śpieszcie się, nie wszyscy naraz. Tu nie spadniecie w dół. Uważaj, bo chcę przełożyć nogę, a wy się wszyscy wpychacie i nie, jak mam przełożyć? Wszyscy się wpychają i tak. I w to, i w to. Śmiechem, żartem to najgorzej przejebana dla mnie była przeszkoda. Tu chyba lepiej będzie bez rękawic.
Kilometr to będzie.
Dobra, dawaj, bo my kurde w Lublinie to bez kitu do Czarnej Owcy od razu będzie trzeba jechać.
Piotrek, ty masz chody, weź wodę.
Mówią, że nie dają.
No.
Dobra, biegniemy już trochę, dawaj. Już końcówka.
Oddalamy się.
O, to jest dobre. To może być ciekawe.
Ja spróbuję, ale kurwa tam mnie tak zmęczyła przeszkoda.
To będzie ciekawe. Dawaj Magda, nagram cię. A pokażę pani, jak się robi barpisy? O, Michał 2 lata ćwiczył, to i zoba.
Nice. To jest praca bioder, nóg.
Zoba. <laughs>
To jeszcze raz, bo nie było dzwonka.
Co ty, gdzie ty?
Robię barpisy, nie ogarniam.
Dwa. Piotrek, a gdzie twoje barpisy, bo nie przeskoczyłeś?
Gonimy Olę.
Gonimy Olę! O. Dawaj Ola!
Ja już nurkuję.
Dawaj!
Nie.
Dawaj, puszczaj to! <laughs>
Ja już mam takie ręce zmęczone.
Brawo Przemo!
Ale zajebiście.
To i tak bym chciał się wskoczyć do tej wody. Co?
Dawaj, złaź! Złaź, jak Wika idzie! Dawaj Wika! Ale nie, tu!
Piotrek, dawaj wodę.
Dawaj!
No nie. Dawaj, dawaj. Tempo, nie zwalniaj. Dawaj.
Dawaj, Archie. Kurde, Ilona, ale żeś poszła. O, Przemek, mówiłem nie pij.
Znalazłam koleżankę na morsowanie.
Kocham was wszystkich, wiecie?
Super jest.
Iza w swoim żywiole najlepsza przeszkoda dla ciebie. Arci, mogłeś kurwa mnie oszczędzić.
Nie.
<laughs> Dawaj, wyskakuj.
No dawaj, dawaj, Wiktor.
Nie mogę nawet wyskoczyć.
Wiktoria. Dobra, jedziemy. 3, 2, 1.
Piotrek, pomóc ci?
Przypominam wam, że ja ważę 90.
No teraz wyglądamy odpowiednio. Teraz
Z tamtej strony.
Daj rękę, daj rękę! Daj rękę!
Wiedziałem, nie? Gratulacje dla was!
Gratulacje, drogie panie oraz panowie. Jak doznania na trasie?
Najlepsze!
Co wam się podobało, co wam sprawiło najwięcej trudności?
Dawaj Batman, końcóweczka! Gotham cię potrzebuje, lecisz!
Wyłączę ci. Jeszcze raz.